Cześć, witam. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne narzędzia pomiarowe. Pierwszym kątownikiem, który chciałem Wam zaprezentować, jest to kątownik z linii Stalco. Podstawowa wersja, aluminiowa podstawa oraz blaszana część przymiaru. Fajną zaletą jest czarny, wytłuszczony druk, który nam łatwo i precyzyjnie pozwala odczytać dany wymiar. Drugim kątownikiem jest kątownik również linii Stalco. Jest kątownikiem wykonany w stu procentach z aluminium, z poszerzoną podstawą oraz też czytelnym nadrukiem. Dodatkowa rzecz, która wyróżnia ten kątownik, jest śrubka, którą możemy poprawić kąt dziewięćdziesięciu stopni. Fajna zaleta, kiedy jak kątownik spadnie, uderzy, można sobie to wyregulować. Kolejnymi kątownikami są kątowniki budowlane polskiego producenta, które mają bardzo czytelną podziałkę na części przymiarowej. Również znajdziecie u nas kątowniki nastawne, które można regulować pod różnymi kątami. Dziękuję ślicznie za uwagę. Pozdrawiam.